Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. Zombie są jednym z najbardziej kultowych elementów kina horroru. W przeciągu ostatniego półwiecza ich motyw przewinął się w dziesiątkach filmów, komiksów, książek czy też gier wideo. Zazwyczaj za ich genezą, nie licząc tajemniczych kultów voodoo, stoją zabójcze wirusy lub bakterie. W dzisiejszym materiale, zgodnie z waszym wyborem z ankiety, przedstawię wam 5 groźnych patogenów odpowiedzialnych za epidemię zombie. Wirus solanum, zwany również wścieklizną afrykańską, towarzyszył ludzkiej populacji od dziesiątek tysięcy lat. W trakcie badań archeologicznych znaleziono przykładowo zainfekowane mumie sprzed 3000 lat w Hierakonopolis w Egipcie. Patogen po zainfekowaniu zaczyna przekształcać płat czołowy mózgu, niszcząc go w procesie swojego rozwoju. Kiedy mózg zostaje w pełni zainfekowany, zanikają wszelkie ślady osobowości, a także podstawowe funkcje organizmu, takie jak praca serca i płuc. Ofiara po zainfekowaniu zamienia się w hiperagresywnego zombie po około 24 godzinach. Do zakażenia tym wirusem dochodziło głównie poprzez wymianę płynów ustrojowych. I co ciekawe, wirus ten instynktownie omijał potencjalnych nosicieli, którzy byli już na coś ciężko chorzy. Opisana wersja patogenu pochodzi z książki i znacząco różni się od tej filmowej. Wirus Rage. Ten zjadliwy wirus, przenoszony przez krew, był powodem wyniszczenia ludzkiej populacji, m.in. w filmie 28 dni później. W początkowym etapie zainfekowany organizm wykazuje wzmożone skurcze kończyn. Następnie infekcja wywołuje również krwotok z naczyń włosowatych, powodując, że gospodarz krwawi z każdego otworu w ciele. Po opanowaniu ciała przez patogen, zombie zaczyna wykazywać skrajne, niekontrolowane przejawy gniewu i agresji, a także utratę wyższej inteligencji. Z powodu ekstremalnie szybkiej inkubacji tysiące ludzi może zostać zarażonych przez jednego nosiciela w bardzo krótkim okresie czasu. Wirus ten wywodzi się ze zmodyfikowanego szczepu wirusa eboli, a jego objawy zbliżone są do wścieklizny. Co ciekawe, część ludzi jest odpornych na tą infekcję, jednak nadal mogą zarazić innych. Jedynym objawem u osoby odpornej jest przekrwione oko, które świadczy o walce organizmu z patogenem. Mimo że naukowcy wpadli na pomysł opracowania na ich podstawie szczepionki, to niestety los wszystkich odpornych ludzi przestał być znany. Wirus krippina, zwany też w skrócie KV, wywodził się z genetycznie zmodyfikowanego wirusa odry, który miał być lekiem na raka. Początkowo szczep ten wydawał się skuteczny, ale z czasem zaczął mutować i powodować objawy podobne do wścieklizny u gospodarzy. Pandemia wybuchła w 2009 roku i zabiła 5,5 miliarda ludzi z 90% wskaźnikiem śmiertelności. Z pozostałych na tamten moment przy życiu 588 milionów ludzi, jedynie 2% było odpornych na ten patogen, a pozostali zamienili się w zombie wampiry, które polowały na ocalałych, kryjąc się w cieniu za dnia.
Oficjalnie istnieją dwa szczepy tego wirusa. Pierwszy roznosi się za pomocą drogi powietrznej, a drugi poprzez kontakt z płynami ustrojowymi. Ofiara po zainfekowaniu zaczyna wykazywać stany podgorączkowe, krwawienie z oczu i obfite odruchy wymiotne. Po 48 godzinach pojawiają się psychologiczne objawy związane z potężną żądzą krwi i pierwotną agresją. Zainfekowani cierpią również na bielactwo, całkowitą utratę włosów i rozszerzone źrenice. Wykazują również nietolerancję na promieniowanie UV, dlatego polują jedynie w nocy. Patogen ten leczony jest za pomocą związku 6, który stopniowo łagodzi objawy psychologiczne chorego, trzymanego w niskiej temperaturze. Wirus T. Patogen ten został stworzony na przełomie lat 70. i 80. XX wieku przez korporację Umbrella i miał służyć jako broń biologiczna w uniwersum Resident Evil. Wirus ten wykazywał możliwość wywoływania gwałtownej mutacji genetycznej u zarażonych, przez co w początkowym etapie badań miał służyć jako czynnik poprawiający rasę ludzką. W wyniku testów przeprowadzonych w 1978 roku szczep wirusa progenitorowego, którym zainfekowano obiekty doświadczalne, doprowadził do gwałtownych, kanibalistycznych impulsów, utraty inteligencji i stopniowej, postępującej martwicy organizmu. Stanowiło to postępy w badaniach, gdyż do tego momentu wirus T zazwyczaj w 100% zabijał natychmiastowo obiekty testowe. Przez następne lata patogen ten był stopniowo ulepszany i przez jego działanie, oprócz samych standardowych zombie, powstawało mnóstwo mutantów, będących jeszcze większym zagrożeniem. Wirus pożoga. Kolejny w tym zestawieniu czynnik chorobotwórczy, który powstał w celach wojskowych jako broń biologiczna. W uniwersum Maze Runner został rozprzestrzeniony na szeroką skalę w lutym 219 roku. Flarowirus po zainfekowaniu mózgu, namnażając się, jednocześnie degenerował tkanki miękkie, powodując wyłączenie cech ludzkich i wzmożenie zaburzeń emocjonalnych wywołanych przez rozpad osobowości. W efekcie postępującej choroby zainfekowany tracił rozum i kontrolę nad swoim ciałem, zamieniając się w agresywnego, odpornego na ból poparzeńca, dążącego jedynie do neutralizacji wszystkich żywych stworzeń. Oficjalnie 1% ludzkiej populacji był odporny na ten patogen, gdyż blokował rozwój wirusa w mózgu. Niestety książkowa wersja wirusa pożogi nie mogła być niczym wyleczona, a jedynie narkotyk zwany nirwaną, osłabiający działanie mózgu, skutecznie spowalniał samą infekcję, dając zarażonemu więcej czasu. Do zainfekowania może dojść zarówno drogą kropelkową, jak i przez samą krew. Co ciekawe, patogen ten daje pierwsze objawy po 5 dniach od zainfekowania, powodując, że zarażony do tego czasu nieświadomie zaraża innych. Ale się rozpędziłem z tymi wirusami. Jest ich dużo więcej i mam już nawet pomysł na film. 5 wirusów, które wybiły populację ludzi. Przedstawiłbym w nim patogeny, które niekoniecznie zamieniały ludzi w zombie, ale z pewnością zniszczyły całą cywilizację.